Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy, oddychaj. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Skupiasz swoją uwagę na oddechu. Stajesz się nim. Każdy wdech wypełnia cię energią życia. Czujesz jej ciepło. Wszystkie komórki twojego ciała zaczynają wibrować. Jest ci przyjemnie. Jesteś spokojny, zrelaksowany, bezpieczny. Wdech i wydech. Twoja uwaga przenosi się na serce, klatkę piersiową. Czujesz, jak serce bije. Każde uderzenie sprawia ci przyjemność.
Wszystkie lęki wygaszają się. Napełniasz się radością, miłością, akceptacją i spokojem. Twoja uwaga rozszerza się. Obejmuje klatkę piersiową, głowę, ręce, nogi. Odczuwasz całe swoje ciało. Widzisz, jak z każdym oddechem energia życia wypełnia cię. Dociera do wszystkich komórek twojego ciała. Wszystko wibruje. Jest coraz jaśniej. Stajesz się światłem. Jesteś zrelaksowany. Jest ci dobrze. Jesteś bezpieczny. Policzę teraz od 5 do 1. Twoje ciało, umysł, emocje uzdrowią się w tym czasie. Zaczynam odliczać. 5. Energia uzdrawiająca wypełnia każdą część Twojego ciała. Czujesz, jak rozchodzi się po nim, delikatnie, miękko, z miłością. Wszystkie komórki wibrują, błyszczą radością. 4. Odnajdujesz chore miejsce w Twoim ciele lub emocjach. Pozwalasz, by ciepło i energia życia wypełniły je.
Obserwujesz pozytywne zmiany, odczuwasz je. Każdy oddech pogłębia odczucie zdrowia. Radość promienieje w koło. 3. Oddech jest coraz głębszy, wolniejszy. Jesteś jednością. Każdy wydech usuwa wszystko, co ci szkodzi. Wizualizujesz, jak choroba wypływa z twego ciała i duszy. Jako szara mgła tego, co ci szkodziło. Rozpływa się. Znika. Wdzięczność wypełnia całego ciebie. Pod powiekami widzisz błyski. To radość, wzruszenie, miłość. Jest ci dobrze, jest ci lekko. Wdzięczność nabiera wszystkich kolorów tęczy. Dajesz się ponieść tym emocjom. 1. Jest to moment, gdy twoje ciało, umysł, uczucia synchronizują się. Serce wypełnia się harmonią. Jest to moment uzdrowienia. Czujesz się wolny od chorób i traum. Jesteś spokojny. Jesteś zdrowy, szczęśliwy, bezpieczny. Wiesz, że wszystko, co ci szkodziło, rozpuściło się i odeszło. Każda komórka twojego ciała jest zdrowa. Odczuwasz wdzięczność, wolność, miłość.
Powoli otwierasz oczy. Jesteś zdrowy.